Ten ostatni dzień roku kalendarzowego przychodzimy do Ciebie, Jezu. Przychodzimy, aby za ten miniony rok podziękować. By podziękować za ogrom łask, które od Ciebie otrzymaliśmy. Przychodzimy, aby jeszcze bardziej przybliżyć się do Ciebie, by stawać się coraz bardziej podobnymi do Ciebie, aby nasze życie należało do Ciebie, by ten nowy, nadchodzący rok był rokiem, gdzie Ty, Jezu, będziesz w centrum. Chcemy również przepraszać i wynagradzać Ci za wszelkie zło popełnione przez nas i przez ludzi całego świata. Pragniemy błagać Cię o miłosierdzie i prosić, byś ulitował się nad grzeszną ludzkością. Dziś szczególnie prosimy Cię o odnowę moralną dla naszego miasta Krakowa, które jest miastem tak wielu świętych, którzy właśnie w tym mieście dojrzewali do nieba. Polecamy Ci, Jezu, również młodzież z różnych stron świata. Młodzież, która w dwa tysiące szesnastym roku przybędzie do naszego miasta na Światowe Dni Młodzieży.
Bóg jest obecny w Twoim życiu, niezależnie od tego, co robisz. Czas to sakrament Twojego spotkania z Bogiem i Jego miłosierdziem, z Jego miłością do Ciebie i pomaganiem, by wszystko mogło Ci posłużyć ku dobremu, by każda Twoja wina stawała się winą szczęśliwą.
W dzienniczku święta siostra Faustyna pisze: Każdy moment przynosi mi nowe łaski i możliwość czynienia dobrze. Łaska, która jest dla mnie dana w tej godzinie, nie powtórzy się w godzinie drugiej. Będzie mi dana w godzinie drugiej, ale już nie ta sama. Czas przychodzi, a nigdy nie wraca. Pieczętuje pieczęcią na wieki.
Dla nas ważne jest to, że w życiu obok dni szarych i banalnych pojawiają się także ważne i ważniejsze. Chodzi o to, aby ich nie przeoczyć i właściwie je wykorzystać. To nawiązanie do greckiego rozróżnienia czasu chronos i kairos. Pierwszy to czas, który płynie, doświadczenie przemijania, a drugi to czas łaski, oczyszczenia i niepowtarzalnej szansy. Ktoś to interesująco zilustrował. Chronos to czas, gdy idziesz wzdłuż nieskończonego się płotu, a kairos to chwila, gdy dostrzegasz dziurę w płocie. Albo to wykorzystasz i przejdziesz na drugą stronę, albo zmarnujesz szansę, która nie wiadomo kiedy się powtórzy.
Pochylając się nad tajemnicą czasu i dążenia do świętości, przyjrzyjmy się tym, którzy tę drogę przeszli i świętość osiągnęli. Zobaczmy, jak oni przeżyli swój czas tu na ziemi, co robili, że doszli do całkowitego zjednoczenia z Bogiem.
Nasze miasto Kraków jest miastem świętych. To właśnie tutaj żył główny patron Polski, święty biskup i męczennik Stanisław ze Szczepanowa. Przez wieki nazywano go ojcem ojczyzny, światłem i ozdobą Polski, jej obrońcą. Do końca pełnił swą służbę jako wierny i niezłomny pasterz Kościoła. Stąd też Jan Paweł drugi określił go mianem patrona chrześcijańskiego ładu moralnego.
Kolejną naszą świętą jest królowa Jadwiga. Najgłębszym jej rysem, a zarazem miarą jej wielkości jest duch służby. Swoją pozycję społeczną, swoje talenty, całe swoje życie prywatne całkowicie oddała na służbę Chrystusa. A gdy przypadło jej w udziale zadanie królowania, oddała swe życie również na służbę powierzonego jej ludu. Dziś na nowo uczymy się od niej odpowiedzialności za powierzone nam zadania oraz postawy służby i miłości ofiarnej na co dzień.
Święty Stanisław Kazimierczyk uczy nas swym przykładem, jak wykorzystać dobrze czas. Pokazuje nam, że można żyć na pełnych obrotach, ale pod warunkiem, że wpierw nakarmimy się Słowem Bożym i Eucharystią.
Święty Szymon z Lipnicy uczył swoim przykładem, że świętość życia zdobywa się nie poprzez nadzwyczajne czyny, chociaż i one są niekiedy potrzebne, ale poprzez wierność swojemu powołaniu oraz cierpliwe i wytrwałe wypełnianie obowiązków.
Święty brat Albert postawił ewangeliczną zasadę, że wielką rzeczą jest człowiek i że w człowieku wykolejonym trzeba ratować godność ludzką. W tym celu zaczynał od zaspokojenia pierwszych niezbędnych potrzeb ludzkich. Poprzez świadczenie miłosierdzia względem ciała docierał do dusz ludzkich, podnosząc ich stan moralny. Ten zakonnik uczy nas, by być dla wszystkich dobrym jak chleb. Chleb, który leży na stole, z którego każdy może kęs dla siebie ukroić i nakarmić się, jeśli jest głodny.
Święty Jan Paweł drugi bardzo kochał świętych. Sam wielu wyniósł na ołtarze. Znamienne jest, że Ojciec Święty wielokrotnie, wyraźnie i wprost zachęca wszystkich, bez wyjątku słuchaczy, do sięgania po świętość. Nie lękał się przypominać światu, że posiada on w sobie czasem nieuświadomioną potrzebę świętości. On sam uczy nas, że sercem świętości jest miłość, która prowadzi również do oddawania swego życia dla innych.
Dlatego naśladowanie świętości Boga, tak jak objawiła się nam ona w Jezusie Chrystusie, Jego Synu, nie jest niczym innym niż przedłużaniem w historii Jego miłości, szczególnie względem ubogich, chorych i potrzebujących.
Nasza święta, przy której obecnie jesteśmy, święta siostra Faustyna, konsekwentnie dążyła do coraz pełniejszego zjednoczenia z Bogiem. W dzienniczku wyznała: Jezu mój, Ty wiesz, że od najwcześniejszych lat pragnęłam zostać wielką świętą. Uczy nas, jak mamy na nowo odzyskać ufność do Boga, jak się wsłuchiwać w rytm miłości Jezusa, który do końca nas umiłował. Apostołka swym przykładem chce nam powiedzieć o wielkim i niezgłębionym miłosierdziu Boga do człowieka.
Wśród wszystkich świętych Kościoła Maryja, Matka Jezusa, zajmuje szczególne miejsce. Nazywamy ją Królową wszystkich świętych. Znamy tylko nieliczne szczegóły z jej życia. Wiemy przede wszystkim, że odpowiedziała tak na wolę Bożą. Uwierzyła w to, co jej przekazano w imieniu Pana i powierzyła Bogu całe swoje życie. Przyjęła również to, co mogło dla niej brzmieć niezrozumiale i budzić lęk. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Taka była jej odpowiedź.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło, skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu.
Papież senior Benedykt szesnasty powiedział: każdy powinien mieć jakiegoś świętego, z którym pozostawałby w bardzo zażyłej relacji, aby odczuwać jego bliskość przez modlitwę i wstawiennictwo, ale także aby go naśladować.
Chciałbym zaprosić Was, abyście bardziej poznali świętych, rozpoczynając od tego, którego imię nosicie, czytając ich życiorysy i pisma. Bądźcie pewni, że staną się oni dobrymi przewodnikami, abyście jeszcze bardziej kochali Pana oraz będą cenną pomocą dla wzrostu ludzkiego i chrześcijańskiego.
Przez ręce Maryi, Matki Miłosierdzia, złóżmy Bogu wszystko to, co nosimy w swym sercu, modląc się radosnymi tajemnicami Różańca Świętego.
Tajemnica pierwsza. Zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Anioł rzekł do Maryi: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą.
Maryja została poczęta jako napełniona łaską, czyli wolna również od grzechu pierworodnego. W niej objawiło się to, co jest także naszym powołaniem. Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Oto jaka głębia kryje się w słowach pełna łaski. Maryja jest wyróżniona jako Matka Syna Bożego. Jednak i my, dzięki Chrystusowi, zostaliśmy napełnieni wszelką łaską, jakiej potrzebujemy, żeby nasza grzeszność ustępowała w obliczu mocy Boga.
Maryjo, nasza Matko, ucz nas wdzięczności za pełnię łaski, którą każdy z nas otrzymuje od Boga. Niech ona tak przemienia nasze życie, byśmy stawali się piękni w oczach Boga. Tajemnica druga. Nawiedzenie świętej Elżbiety. Na to Maryja rzekła: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój.
Modlitwa Maryi, jaką słyszymy w tajemnicy nawiedzenia, to na pierwszym miejscu zasłuchanie w Boże Słowo i posłuszne przyjęcie Go. Znajdujemy tu pomoc dla naszych trudności z modlitwą, gdy mamy wrażenie, że Bóg nas nie wysłuchuje.
Może nawet od dawna prosimy Go w ważnej dla nas sprawie, a On wydaje się nie odpowiadać. Ale należy raczej uznać, że Jego pozorny brak odpowiedzi stanowi pierwszą odpowiedź, choć inną od tej, jakiej oczekujemy. Trzeba się wsłuchać w Boże milczenie, bo jest ono wymowne, pełne znaczenia. Wzywa do tego, byśmy zaczęli słuchać Boga, a nie tylko mówić w naszej modlitwie.
Maryjo, nasza Matko, ucz nas prawdziwej, głębokiej modlitwy, która w pierwszym rzędzie jest słuchaniem i przyjmowaniem Bożego planu dla naszego życia. Pomóż nam odkrywać, jak wielkie rzeczy Bóg uczynił dla nas i wielbić Go naszym życiem.
I oto czas, aby te życzenia, które otrzymaliśmy dzisiaj od różnych osób, a zwłaszcza Pana Jezusa, zostały utrwalone i wydały owoce w każdym dniu rozpoczętego nowego dwa tysiące piętnastego roku. Otwierajmy nasze serca na przyjęcie tegoż uroczystego błogosławieństwa. Pan z wami. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg, źródło wszelkiego błogosławieństwa, niech wam hojnie udzieli łaski i przez cały rok strzeże zdrowia waszej duszy i ciała. Niech Bóg zachowa was prawdziwą wiarę, da niewzruszoną nadzieję i cierpliwą miłość, która wszystko przetrwa. Niech Bóg w pokoju kieruje waszym życiem i waszą pracą. Dzisiaj i zawsze wysłucha waszą modlitwę i doprowadzi was do życia wiecznego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Dziecko się narodziło w Betlejem, Betlejem.